To jest zakończenie festiwalu Traffic Design, festiwalu murali. Zobaczyć można w naszej kolekcji około 30 murali i innych instalacji artystycznych.
This is a dangerous groups that we're dealing with now.
W festiwalu wzięło udział na przestrzeni 2 lat ponad 50 artystów. Pracę można oglądać na ulicy Portowej, na ulicy Żeromskiego, Świętego Wojciecha, Świętego Piotra, na ulicy Waszyngtona, na Placu Kaszubskim. Wszystkie inne informacje można znaleźć na naszej stronie czy na naszym profilu Facebook www.trafficdesign i zapraszamy do lektury i do oglądania murali. Dziękuję.